Siema wszystkim, z tej strony Soła, to są pytania i pytania. Jeszcze ptaki, kurde, zagłuszają mi całe to. Jakieś robaki tu chodzą. Dobra, no to zaczynamy z tymi pytaniami waszymi. Pierwsze pytanie od użytkownika Chicat zero jeden dziewięć zero dwa. Mam nadzieję, że nie masz stu dziesięciu lat. <laughs> Dobra, pytanie jest, będziesz nagrywał coś z Sniper Elite dwa, jak wyjdzie? Nie wiem, czy wyszło... Wyszło już? Chyba nie wyszło jeszcze. Yy, nie, nie będę nagrywał, bo nie mam zamiaru na razie tej gry kupić. Może kiedyś tam jak ten, jak już będzie po premierze, ona trochę stanie i tak dalej, ale nie mam jakiegoś specjalnego parcia na tą grę, więc, yy, więc nie wydaje mi się, żebym coś miał z niej nagrywać. Zrobisz poradnik do T S A tu. <laughs> Yy, kod cztery M W P L. Call of Duty cztery Modern Warfare P L. Fajny nick. Zrobię poradnik do TeamSpeaka, bo już ci chyba kiedyś tam odpisywałem, że no, że zrobię, no co mam zrobić, jak już napisałem, że zrobię, to zrobię, chociaż nie wiem, co tam tłumaczyć, chyba razem można TeamSpeaka i Mumbla chyba można razem załatwić, tak mi się wydaje. Dobra, kolejne pytanie. Lubisz popcorn z pieprzem? Od tego samego użytkownika. Nigdy nie próbowałem, kurde, kleszcze mnie chyba atakują. Yy, nigdy... <laughs> Nigdy nie próbowałem popcornu z pieprzem, ale może spróbuję. Wydaje mi się, że to chyba nie będzie zbyt dobre. Chociaż pieprz jest dobry, jak się go do-, dodaje. Jak ktoś nie ma pieprzu, to nie jest dobre. O. Dobra, zagramy kiedyś razem w Team Fortress dwa. Tak jak mówiłem zawsze, jak robię gry z widzami, ostatnio mało robiłem, bo, bo, bo trochę, trochę innych materiałów tam montowałem, inne zajęcia miałem, ale myślę, że coś w najbliższym czasie będzie i może to będzie akurat Team Fortress, bo dawno nic nie było na kanale z gry Team Fortress, więc może akurat, nie? Pasowałoby, żeby coś teraz wrzucić z tej gry. Dobra, i to był użytkownik osiemset osiemdziesiąt osiem Wiki. Wicki. Czemu wy macie takie trudne niki? Kurde, ani się tego przeczytać nie da, ani wymówić potem. Aha, najpierw było tak. To jest kolejne pytanie. Bociana drap-, drapał szpak. Potem była zmiana, szpak drapał bociana. Potem były jeszcze trzy zmiany. Ile razy szpak był drapany? Zero. To już od dzieciństwa znamy tą rymowankę, chyba każdy ją zna, nie? Dobra. W jakie gry grałeś typu Battlefield trzy, ale wcześniej niż seria Battlefield? Mam na myśli na przykład C S jeden sześć i to Raxir sto. Pyta, w co ja grałem? Zastanówmy się. Pierwsza taka gra yy, to była chyba Giana Sisters, ale to nie, to nie ma nic wspólnego z C S em. Dobra. Yy. Jaka była pierwsza gra, która mogła mieć coś wspólnego z C S em? No chyba Quake jakiś pierwszy i Unreal Tournament. To były takie gry, które były F P S-ami. A w C S A jeden sześć nie grałem. Grałem W A O T. Nie wiem, jak to się rozwija ten skrót A O T, ale z Jogurto żeśmy grali, to było dawno, dawno temu. Takie coś jak Counter-Strike, tylko inne i mniej popularne. E, czy masz dziewczynę? Nie, nie jestem dziewczyną przez O M. <laughs> Dziewczyną. I nie szukam wrażeń. No to po co pytasz? No. <laughs> Nie, nie mam dziewczyny. Możecie do mnie ten. Jak są jakieś dziewczyny, mogą do mnie listy miłosne wysyłać. Będzie spoko. Czemu jeździsz po jogurcie? Pozdrawiam, Ulfrik. To Ulfrik pytał. My się z jogurtem znamy już od bardzo dawna, więc to jest raczej takie dogryzanie sobie i, i ogólnie kupa śmiechu, jak po prostu sobie dogadujemy i <laughs> mamy, mamy po prostu niezły ubaw z tego, zawsze tak robiliśmy i, i to już nam chyba zostanie. Dobra. Kolejne pytanie od użytkownika Kreakstros. Kreakstros. Dlaczego jogurt nie jest tak sławny jak ty? No tu by trzeba było zadać inne pytanie. Dlaczego jogurt nie potrafi tak dobrze grać jak ja? Dobra. Inne, yy, kolejne pytanie. Januzi dwa zadał je. Czy zamienisz miejscami widok z kamerki z widokiem z gry? No, teraz nie ma widoku z gry. Zrobiłem jeden wielki widok z kamerki specjalnie dla was. A jakby się jeszcze ktoś zastanawiał, w Tribes, yy, w jutrzejszym Tribesie będzie mniejsza kamerka. Udało mi się wejść do Corela, do o, takich, znaczy nie opcji, tylko zrobić customową ramkę. Samemu zrobiłem ramkę w Photoshopie yy, i pomniejszyłem sobie tą trochę głowę i powinno być lepiej, mam nadzieję. To mi napisz, napiszecie jutro w komentarzach, co o tym myślicie. Nie zapomnijcie tego. Yy, nagrasz coś z Mass Effect trzy? Nie wiem, podobno ta gra jest to straszny krap, nie? Wszystko w D L C jest chyba w dodatkach. Powiem wam, że tak szczerze to bym ją spiracił. Żadnych gra, żadnych gier yy, nie piracę już. Kiedyś to robiłem, ale teraz jak już pracuję, to już nie wypada mi, prawda? Coś tam zarabiam kasę, więc stać mnie na to, żeby sobie kupić grę, a nie piwo, a jednak wybieram piwo. <laughs> więc, więc nie mam Mass Effecta trójki. Ale ten... Ale... Ale nie wiem, no zobaczę. Tam jest chyba... Ona swoje kosztuje, gameplay jest krótki i do tego zakończenie jest podobno beznadziejne, więc jakoś już bym wolał snajpera sobie kupić niż Mass Effect trzy. Dobra. I to był użytkownik Ubergrab. Kolejny użytkownik Demiki jeden dziewięć dziewięć dziewięć. trzynaście lat, zgaduję, że masz. Przeniesiesz, przeniesiesz swój obrazek z twarzą w lewy górny róg i go trochę zmniejszysz? No, teraz macie moją twarz na, na, we wszystkich rogach, opatrzcie. Tu mam twarz, tu mam twarz w tym rogu, a w dół już mi się nie chce zginać, ale w lewym górnym na pewno było. Nawet nie wiem, który jest lewy górny, czy ten, czy ten.
Yy, czy przeniesiesz swój obrazek z twarzą na prawy górny róg i aby był mniejszy? I to zapytał mnie użytkownik Olgierd zero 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 zero. Tak? No, była już przed chwilą twarz w prawym górnym. Mogę, możecie sobie na przykład, wiem co możecie zrobić, możecie sobie zmniejszyć okno i tylko moją twarz tak jakby wyciąć i ją sobie gdzieś po ekranie porozkładać. To będzie chyba pro-, prostszy sposób, żeby wam dogodzić. I teraz użytkownik jestem Izabelina pojechała tutaj combo, cztery pytania, albo pojechał, bo to w internecie wiecie jak to jest z damskimi nikami. Gdzie pracujesz? Ja już mówiłem, pracuję jako inżynier w firmie, która robi konstrukcje stalowe. Czy masz dziewczynę? To już mówiłem wcześniej. Chodzisz do wojska. Czemu miałbym chodzić do wojska? Nie, nie chodzę do wojska. Nigdy nie byłem w wojsku, jak ja... Ja poszedłem na studia, wiecie jak to jest, znaczy jak to było. Kiedyś jak się szło na studia, to nie brali, tak? Dopiero po studiach, ale akurat tak mi, znaczy dopiero po studiach, ale w sumie i tak już potem nie brali, a jakoś tak mi się przyfarciło, że jak wykończyłem studia, to już w ogóle nikogo nie brali, teraz zawodowe zrobili. Czego słuchasz? Niczego. Niczego nie słucham. Czasem sobie na, na YouTubie jakąś piosenkę znajdę, która mi się podoba, to jej słucham yy, przez, yy, na okrągło przez cały dzień, aż do pożygu i już potem nic nie słucham. Dobra, i kolejne pytanie. Czy oglądasz komiks z kropka p l i lub Quake, Quake, czy jak ktoś to mówi, albo demato-, demotywatory? Na jakie strony tego typu wchodzisz najczęściej? I to Olgierd i cztery zera. O, to znów ten sam użytkownik od, od twarzy w którymś rogu. Yy, tak więc ja nie oglądam tych stron. Znaczy jak ktoś coś podeśle albo coś tam na Facebooku wyskoczy, to, to sobie ten, ale tak jakoś nie śledzę za bardzo, bo zazwyczaj większość tych rzeczy, które tam są, to już yy, widziałem gdzieś na jakichś amerykańskich stronach, yy, szczególnie na Reddicie, yy, reddit kropka com, gdzieś tu wam podlinkuję, pod tym filmem jest pełno takich materiałów. I zazwyczaj u nas w polskim internecie, tak jakby, nie wiem, z siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent tego, procent tego, co się, co się znajdzie, to jest właśnie ten, to jest właśnie przekopiowane stamtąd, a, a te demotywatory całe to jest w ogóle krap, tam nie wiem, chyba siedzą ludzie po trzydziestce z biur takich, urzędasy i głosują na te, na te demotywatory, bo są strasznie do dupy. So, masz jakieś filmiki na YouTubie? Mam. I to teraz mam plus jeden, a ogólnie mam trzysta dziesięć. Nie mam teraz wglądu na konto, ale powiedzmy, że mam, zgaduję, trzysta siedem teraz będzie. Nie, trzysta osiem. trzysta osiem. Powiedzmy, że mam trzysta osiem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I to by było, myślę, na tyle tych pytań i pytań. Dzieci mnie tu obkrążyły, a to nawet nie dzieci. To jakieś młode nastolatki. Idę tam do nich. Nie żartuję. Dobra, kończę już. Trzymajcie się, pa.